Witajcie serdecznie w kolejnym odcinku. No i dzisiaj sobie pogramy w Brawl Stars. No właśnie wcześniej zapowiadałem, że kiedyś pogramy. No i tak. No widzicie, mam 7888 pucharków. No, mam postaci 24. Shelly, Nita, Colt, Bull, Jessie, Brock, Dynamike, Bo, Tick, 8-bitowiec, El Primo, Barley, Poco, Rosa, Rico, Daryl, Penny, Carl, Piperka, Pam, Bibi, Mortis, Gene i Spike. Mam jedną legendę, właśnie brakuje mi Emz, Franka, B, Tary, Maxa, Kruka, Leona, Sandy. No. No i to właśnie tyle. No i tak, jak chcecie, dołączajcie do mojego klubu. 20, 28 osób aż jest. No. Więc jak chcecie, dołączajcie. Klub się nazywa Bogowie Gry. Więc mówię, chcecie, to dołączajcie. Okej, dobra. Wejdźmy sobie w sklep. I w sklepie mamy Megaboxa na przeczenie. I tego Megaboxa sobie dzisiaj zakupimy jak coś. Odbierzmy sobie jeszcze to za darmo. Okej. Z jednej strony, jakbym kupił, załóżmy, jakbym 60, jakbym kupił sobie za 30 jakiś Piece of Carda, to nie no, za więcej bym musiał, dobra. Otworzymy Megaboxa, miejmy nadzieję, że coś wypadnie. Dobra, kupujemy to. Kupujemy to na początek odcinku już. Nawet tego nie komentuję. Czy jest jakaś możliwość, że z pięciu może wypaść? Bo nie wiem. No ale mi i tak nigdy nie wypadnie. Tikety i trzy gemy. No i super po prostu. Nie, no naprawdę, jestem taki podjarany tym, że naprawdę. Dobra, zmieńmy sobie postać na... Może Bulla sobie zmieńmy. Mamy trochę tych, to zagrajmy sobie pierwszą rundkę na... Gramy? No nie, no dobra, zagrajmy pierwszą na 10 tiketów. No. A, i jak coś, ja zbieram 50 skrzynek. Tak, zbieram 50 skrzynek. No, zbieram 50 skrzynek. Robimy ogromny opening. Tylko że to pewnie nie będzie tak szybko. I jak coś, następny odcinek pojawi się z Minecrafta. Tak, następny się pojawi. Następny odcinek prawdopodobnie się pojawi z Minecrafta. A gdzie on jest? A, tam jest. Dobra. Lecimy na niego, lecimy na niego, kosimy go. No coś tutaj do... <laughs> Oj, coś myślę, że będzie przegrana. Jeszcze... Czemu mnie laguje? Halo. Dobra. Ej, on się nie rusza. Dawajcie, ciśniemy go teraz wszyscy. Malagi, malagi. Wjeżdżam w niego. Dobra. 56 życia. Już połowę stracił. I minęła minuta. To dobra. O! I tutaj są te wszędzie wieżyczki. To jest duży plus. Tylko że ten typ... Ludzie... Jak ja nawet tego kruka nawet nie mogę... Dobra, i teraz, teraz, teraz. O, na wieżyczkę prosto poszedł. Okej. Dobra. No, niech to się uda, no, będą skrzyneczki, będą skrzyneczki z tego. Jak to się uda. He. Uuu, zostało 10 sekund. Jak nie, to przegraliśmy. No i to przegramy. Nie wygramy tego. Czemu on musiał wziąć kruka? Ten kruk mnie tak wnerwia. No właśnie, jak on już sobie stoi, on już nawet nic nie robi tutaj. No, sobie skoczy. No i spoko. No ja nie mogę, weźcie go już dowalcie. No to dobra, zginął. No i przegrano. Ile tego? 180. 230. Na dwie skrzynki, na trzy skrzynki nawet poszło. Źle nie jest. No to dobra. Nie wiem. Odwróć. Okej. Zmieńmy sobie w ogóle tryb. Zmieńmy sobie może na zadymę. Tylko nie Bullem, bo stracę pucharki na przykład. Brocka sobie weźmy na to. No i spróbujmy Brockiem coś działać. No i dobra. Okej, mamy on. O, właśnie na to będzie ta. Ona Max? To się chyba <laughs> zapomniałam nazwy, ale to chyba jest Max. Ona jest na to szybka, bo jej ult to chyba jest właśnie ta szybkość, więc ona na to akurat dobra jest, więc fajnie, że typek to wziął. Weź strzel, proszę, proszę. Nie, Nita to przechwyciła. Okej. No to spoko, no to przegramy.
Jak coś to sorry, nie jestem jakimś super graczem w Brawl Stars, więc cóż ja poradzę. Gdzieś to zresztą Brock to był zły pomysł. Zły pomysł. Po prostu zły pomysł. I zamiast zyskać pucharki, to ja je stracę. Spoko, co nie? No właśnie. No weź strzel jeszcze jedną. Ojej. Mortisa mogłem wziąć, na nim mało pucharków mam, to by było spoko. No dawaj, dawaj, dawaj. Okej, i wywal, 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 dobrze. No to raczej źle. Ale dobra. Lecimy po przegraną. Tu, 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 tu. Dobra. Dobra, na hita poszedł. Ja nie mogę. Spike, człowieku. No dobra, leży. Dobra. Aha. No to spoko. No dobra. Jest, jest, 1-1, tak blisko, ale dobra, jest. Jest, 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 jest. I remis. I mamy remisik, jest dogryweczka. I gol, i wygrana, ta jest. No, i to ja rozumiem. Nie zauważyłem, ale ja byłem gwiazdą gry? Nie, pewnie nie, ale dobra. Wyjdźmy. I tak jest, 8 na plusie. Okej, no to spoko. Bardzo mnie to cieszy. No i dobra. Zagrajmy sobie jeszcze może tą solóweczkę, ale zagramy sobie solóweczkę, może Bibi sobie zagrajmy solóweczkę. No, zagramy tą solóweczkę i to już będzie w tym odcinku na tyle. No. Dobra. A, i jeszcze to nie jest potwierdzone, że następny odcinek się pojawi z tego. Z Minecrafta, bo albo się pojawi z Minecrafta, albo z Farminga jeszcze. No naprawdę, on mnie...
Dobrze, w tym odcinku to na tyle. Zagraliśmy sobie dwie rundki i otworzyliśmy Megaboxa. No. Jeżeli Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. No i mam nadzieję, że zostaniecie na moim kanale dłużej, jeżeli ktoś nowy przyszedł. I proszę, zostawcie subskrypcję, bo lecimy po 10 subskrypcji, a na 10 subskrypcji robimy z takiej jednej gry, wam jeszcze nie zdradzę tego. Jak będzie 9 subskrypcji, wam wtedy dopiero to zdradzę, więc lecimy. Jak będzie 9, wam dopiero zdradzę, a na 10 dopiero to zrobię. Lecimy z taką nową serią, więc mam nadzieję, że ona wam się też spodoba, ale jeżeli chcecie ją zobaczyć, zostawiajcie subskrypcję.